Szanowni Państwo, OCRG zajmuje się wieloma różnymi obszarami. W tych kilku obszarach postaram się podsumować informacje dotyczące roku ubiegłego. Pierwsza kwestia to obsługa środków europejskich. Jedna z podstawowych działalności Opolskiego Centrum Rozwoju Gospodarki, tak jak powiedział Pan Marszałek, no, ten obszar zdeterminowany końcówką okresu programowania, a to oznacza, że niewielka pula środków już była do dyspozycji beneficjentów, potencjalnych przedsiębiorców, którzy chcieli pozyskać dofinansowanie. 27 milionów dofinansowania to jest wartość środków zakontraktowanych w roku przyszłym, ale proszę zwrócić uwagę, że ponad 53 miliony to jest wartość inwestycji, która była realizowana, czyli lewar środków jest ogromny. Każda złotówka włożona ze środków europejskich spowodowała konieczność wyłożenia dodatkowej złotówki od opolskich przedsiębiorców, którzy chcieli zrealizować swoje inwestycje. 44 miliony złotych to jest wartość przelanych środków do przedsiębiorców, czyli tak naprawdę do opolskiej gospodarki. I przeprowadziliśmy jeden nabór tak naprawdę. Decyzją zarządu te ostatnie wolne środki, jakie pozostały w dyspozycji, zostały przeznaczone na technologie informacyjno-komunikacyjne i ilość wniosków, które wpłynęła, potwierdziła to, że to był słuszny wybór. 107 wniosków, tak naprawdę rekordowa ilość, jeśli chodzi o ten obszar w dotychczasowej historii OCRG, na prawie 29 milionów złotych dofinansowania. Jesteśmy w trakcie oceny merytorycznej tych wniosków i mamy nadzieję, że w końcówce marca uda nam się wybrać projekty dofinansowania, podpisać umowy, tak aby te wszystkie firmy, które otrzymają dofinansowanie, miały jeszcze tak naprawdę sporo czasu na to, aby zrealizować swoje zamierzenia i swoje przedsięwzięcia. Podsumowanie tak naprawdę całego okresu programowania, bo jesteśmy już tak naprawdę w drugim roku nowej perspektywy finansowej.
Tak, no proszę zwrócić uwagę, że tych naborów, których w tamtym roku był tylko jeden, ale w sumie było ich 29, czyli blisko 30 naborów, blisko 500 umów, ale najważniejsza chyba jest ta kwota, która robi największe wrażenie, jest największa na tym slajdzie, czyli ponad miliard złotych to jest wartość wszystkich projektów, które dzięki dofinansowaniu europejskiemu przedsiębiorcy w województwie opolskim mogli zrealizować, w tym przez 617 milionów to jest wartość samego dofinansowania, więc lewar, o którym mówił pan dyrektor, jest dosyć imponujący. Różnica między 617 a 571 milionów złotych to to, co jeszcze pozostało do wypłacenia, czyli zaledwie 40 kilka milionów złotych jeszcze jest gdzieś tam w jakiejś obróbce i trafi do naszych przedsiębiorców, co w sumie właśnie da tę kwotę miliarda złotych. W tym na następnym slajdzie, w tym mamy 222 miliony pieniędzy pożyczkowych, bo to jest coś, co Co Komisja Europejska bardzo, bardzo na nas naciska, aby to wsparcie dla przedsiębiorców w dużej mierze było w formie instrumentów zwrotnych, czyli aby pieniądze wracały do samorządu, tak aby mogły być kilkukrotnie używane po tym, jak pomogą przedsiębiorcom w rozwijaniu swoich przedsięwzięć. 204 miliony tyle wypłacono pośrednikom finansowym, ale najważniejsza jest ta ostatnia kwota, czyli z tych 204 milionów i 200 tysięcy złotych prawie 200 bez drobnych kilkunastu tysięcy, kilkudziesięciu tysięcy zostało wypłacone do ostatecznych beneficjentów, czyli 200 milionów złotych pracuje wśród przedsiębiorców województwa opolskiego w postaci 1014 pożyczek. 7 milionów to to, co jeszcze zostało w Fundacji Rozwoju Śląska, więc jeśli ktoś jeszcze ma pomysł na to, jak wykorzystać, jak rozwinąć, czy jak pomóc swojemu biznesowi, jak widzimy po podzieleniu tych kwot przez liczbę umów podpisanych, to są zazwyczaj około 200 tysięcy, 200-300 tysięczne pożyczki, które trafiają do naszych mikro, małych i średnich przedsiębiorców.